Nasza mała czarnulka. Suka na pewno z mocną kością, bardzo żywiołowa, ekspresyjna. Stop płaski, delikatnie zaznaczony. Prosta w grzbiecie, jak widać. Kątowanie tylnych nóg bardzo ładne. No, w ruchu jest płynna z lekkim podbiciem. No i na pewno jest bardzo żywiołowa i energiczna. Polecam i do pilnowania, jak i na wystawy. Pokaż się jeszcze tak. No, trochę się tutaj zwróci do. Ok.